Siema kochani, to jest drugi odcinek symulatora farmy 2014. A ja pokażę wam, tutaj zostawiłem wam pole, kawałek pola zostawiłem wam, żeby wam pokazać jeszcze parę rzeczy, które będą wam przydatne, jeśli będziecie grać w tą gierkę. Dobra, tutaj sobie podjeżdżamy oczywiście znów, nie? Tak, bliziutko. Naciskamy R. O, ale patrzcie, można też przełożyć. Przełożyć można na drugą stronę. A, zaraz, trzeba najpierw podnieść. Na podniesionym można przyciskiem T przekładać na drugą stronę orkę. I nie musimy orać w ten sposób, że z jednej strony i z drugiej pola zewnętrznej, z jednej zewnętrznej strony pola i przejeżdżamy na drugą zewnętrzną stronę pola, tylko możemy jechać raz za razem w ten sposób, przekładając pług w drugą stronę go, przekręcając literą T, gdy jest podniesiony, gdy jest już nałożony na ziemię, to już nie można tego robić. Dobra, ale my naciskamy R i jedziemy, bo kontynuujemy system ten właśnie jechania zewnętrznymi stronami. Tak jest, proszę Państwa. My to kontynuujemy. Jak już Wam mówiłem, najlepiej tutaj, patrzcie, gdzie się kończy GPS, ta mapa, teraz z prawej strony dotykam, żeby właśnie w tym momencie się zrównywało najlepiej ten przednia maska, lewa strona maski z zewnętrznym odcinkiem. Ja to teraz źle pojechałem, ale to następnym razem poprawię. Bo widzicie, teraz będę orał tak, że zostaje tutaj kawałek, widzicie? Ale to drugim razem przejadę dobrze, dobrze robiąc. Tylko no właśnie, żeby ta strona zrównywała się z tym odcinkiem ostatnim z zaoranym. Przyspieszamy. Oczywiście widzicie na mapie, że ziemia zaorana, widzicie w lewym dolnym rogu mapa, ziemia zaorana zmienia kolor na ciemniejszy. To jest też takie pomocne, fajne. Bo widzimy, gdzie nie zaoraliśmy nawet. Widzicie paseczek, który zostawiłem? Mhm. Jest taki pasek niezaorany właśnie i widzicie, że to jest też pomocne do orania, właśnie kultywowania i też obsiewania i też nawożenia tej gnojówy całej, prawda?
Dobra, skończone. W tamtą stronę jedziemy. Musimy bieg niższy dać. Który ma dwójkę, trójkę. A, i przełączamy od razu na te szybsze. Trzymając długo F. To na niskim biegu będzie... Na słabym biegu będzie już szybciej. O, i tak właśnie macie robić, że... No teraz trochę za bardzo nawet podjechałem, ale już chcę prosto jechać, żeby ten właśnie końcówka się zrównała z ostatnio zaoranym miejscem. Ale dobra, teraz troszkę pojedziemy mniej, ale zmienimy na trójkę, bo za bardzo się dusi traktor. Chociaż to nie ma żadnego znaczenia, przecież traktor nam się tutaj nie popsuje. Miejmy nadzieję. Ale nie sądzę. Przynajmniej na początku tutaj w tej karierze. O, coś tam jedzie, jakiś fajny bziuk. Tam w oddali. Tak jest. Jak zaoramy, to zajmiemy się kultywacją. Też wam trochę pokażę tam rzeczy. To wszystko nie jest trudne. To oczywiście macie te F2, tak, te procenty już mamy. Już mamy, widzicie, 90 tam parę procent zaorane. No, to leci szybciutko. Mogłoby szybciej, nie? Ale i tak jest fajnie. Mi się podoba. Ja nawet to nie zatrzymuję się i od razu podnoszę, żeby już nie tracić tam czasu. A żeby jeszcze nie tracić czasu, to nawet się mogę się nie zatrzymywać, gdy zaczynam, gdy stawiam pług na ziemię. I już od razu włączam. I już postawiony jest. Widzicie? Tam trochę zachodzi na ziemię, ale to przecież się nic nie dzieje. Dobra. Wszystko się udało, nic nie przegapiłem odcinka ziemi. Wszystko jest jak należy. I tak jest szybciej przecież, nie? Już mogę wracać do domu. Ale dokończymy to, nie? Żeby było ładnie. Już mamy 100% zaoranego pola, ale widzicie, jeszcze kawałeczek zostało, więc to jest takie troszkę... No, pokazuję troszkę wcześniej. Ten procent zaokrąglony jest.
Jednak ja wolę zaorać całość, bo jestem trochę pedantem. Nawet szeroki ten pług. Fajnie. Dało radę. Jesteśmy debeściaki. Kto jak nie my. No i dobra, panowie i panie, skończone. Całość, mamy całość zrobioną. No to podnosimy już płużek, tak? Wszystko jest już dobra, podnosimy go. I teraz możemy już szybciej jechać. Nawet po polu. No a tam jakiś skraweczek tutaj został, a to poprawimy go po drodze. Jesteśmy pedantycznymi pedantami. I my musimy mieć całe pole zrobione. Super. Wracamy do domku. O, jedzie traktorek. Tam mamy wolne. Tu też mamy wolne. Możemy przejechać. No, to nie jest daleka droga. Uwaga, bo tutaj kurnik rozjedziemy. Uwaga, uwaga. Panowie. Panowie i panie. Oj, coś nie słyszałem siebie, ale już jest dobrze. Już słyszę wszystko. Założyłem słuchaweczki dobrze. I już kończymy, już kończymy. Udaj się na nie i wciśnij Enter, aby aktywować menu. Dobra, to na razie sobie postawimy sobie tu gdzieś na boczku. Możemy nawet tu odłączyć pług. Ale nie, każą nam tamto zrobić, to zrobimy tak jak nakazują, prawda? I do tyłu, no bo nawet szybko jedziemy. Proszę bardzo, bardzo, jedziemy 30 na godzinę do tyłu. No to ładnie, ładnie, naprawdę. Podoba mi się ta szybkość. Opuszczamy. I żeby odłączyć, to jest Q, tak? Dobra.
Tak samo, tak? Bo Q też unosimy, znaczy podłączamy i odłączamy. Dobra, teraz trzeba... Teraz nadszedł czas na co tam? Pamiętaj, aby podłączyć maszynę. Najpierw musisz odłączyć poprzednio używaną. No to zrobiłem to, nie? A teraz gdzie jest urządzenie? To jest tutaj. Kultywator, proszę Państwa. Zmienimy na mniejszy bieg, bo powoli nam coś tu idzie, nie? Dobra. Udać się na pole znowu, tak? Dawajcie na pole z powrotem. Jedziemy na to nasze pole. Na to cholerne pole. I będziemy robić swoją robotę. <clears throat> To też nam trochę zajmie. To chyba nie będę wam całego pokazywał. Chyba że coś odkryję tam cudownego, to wam pokażę dłużej. Dobra, wolne. Przy takiej prędkości to szybko przedostaniemy się. No i zaczynamy zabawę, proszę Państwa. Z kultywowaniem. Tak samo chyba R, nie? Tak samo i jedziemy. Ta sama robocizna. Spulchniamy, tak? Czyli kultywujemy, inaczej się to nazywa. O, tu jakiś paseczek został jeszcze. A, to nieważne. Ale tu już zbytnio kolorku nie widać, ale możemy zobaczyć procenty spulchnienia, tak? No, dopiero oczywiście mały procencik. Ale fajnie się troszkę się kurzy, nie? O, efekty są dobre. W porównaniu z Agro Simulator tego w ogóle spulchniania, kultywowania nie było widać i w ogóle nie było sensu to robić, bo nie było różnicy. Po prostu ktoś tam pisał mi, że jednak jest jakieś większe plony, zbiory. Ja tego osobiście nie zauważyłem, choć może tak być. Nie przeczę, że nie. O, i przestało się kurzyć i możemy już podnosić, dobra. Możemy jechać dalej. No ja to robię, widzicie, w szybki sposób, nie zatrzymuję się, bo to nie będę się z tym bawił. Ja chcę po prostu spulchnić i jechać.
Ale czy widać to na mapie, czy nie? To spulchnione. Chyba nie widać, proszę Państwa, nie? No ja tego osobiście tam nie zauważam. Dobra, proszę Państwa, to ja sobie będę spulchniał, a Wy możecie za ten czas zasubskrybować, zalajkować lub udostępnić komuś mój film na różnych tam waszych forach, czy tam różnych tam społecznościowych, nie? Wiecie, o co chodzi. A ja się będę z wami żegnał i będę dalej sobie spulchniał. Jak spulchnię, to się do was odezwę i pokażę wam, co dalej tutaj się będzie wyprawiało. Więc żegnam was, pozdrawiam, cześć.